Cześć, startujemy z obchodem. Jest początek września. Według prognozy 23 stopnie. W słońcu odczuwalny upał. Istotnych deszczy nie było przez ostatnie chyba 2 tygodnie. Raz drobnie pruszyło. Wilgoć w glebie to zależy. Gdzie, na jakiej głębokości. Tutaj pod nogami sucho. Tutaj ściółka ratuje trochę sytuację. Jeszcze były rośliny podlewane. Tutaj jest magazyn ściółki do ściółkowania. Tam na drugim planie był drugi, ale został rozłożony. I tutaj możemy zobaczyć, tu są dwie warstwy ściółki już zleżane. Dąży ta wysokość ściółki do zera. A tutaj świeżo dokładane jest istotna wysokość, puszystość. To wszystko będzie z czasem, z grawitacją, z deszczem, z wiatrem osiadać i coraz bardziej przylegać, rozkładać się tuż przy gruncie. Tutaj został plac po kilku belach, które zostały rozniesione po tym miejscu i jeszcze tam do 4 orzechów zostały przetransportowane te fragmenty starego siana, starej sianokiszonki. Tutaj są kasztany jadalne. Dostały świeżą obwódkę z robini akacjowej w celu zniechęcania zwierzyny w razie by się wybierała. Jak do tej pory nie zaobserwowałem, żeby się coś kasztanami bardziej interesowało. Tutaj zaczął kiełkować drugi orzech czarny. Tutaj jest pierwsza sztuka. Powolutku się rozpędza. O jadalnym ogrodzie leśnym był ostatnio film. Dużo się nie zmieniło. Rośliny hamują, stopują z przyrostami w większości. Jeszcze 2 tygodnie upałów zapowiadają co najmniej. Co najmniej miesiąc nie będzie przymrozku, więc mają czas na zdrewnienie swoich zielonych elementów. Tu wyjątkiem jest aralia wysoka.
Puszcza świeży przyrost. Ona później była sadzona. Oby to zdążyło stwardnieć do zimy. Słoneczniki chylą się ku końcowi. Tutaj w zeschniętych małych główkach są nawet nasiona powiązane. Nie jest tak źle. Tu na poletkach eksperymentalnych trzyma się sorgo, fasola adzuki i proso. I w głębokiej ściółce ciągle trzymają się pomidory sporadycznie podlewane. To na te 3 czy 4 tu są sadzonki z bardzo mini sadzonek wsadzone w czerwcu. Już pierwsze owoce zebrane. Oczywiście nie widać dojrzałych owoców, bo wcześniej zostały zebrane. Już to był trzeci taki solidny zbiór. Myślę, że spokojnie ponad 100 pomidorów zostało już zebranych. Tam jest odmiana czarna, która idzie w czerwień od spodu, gdy jest dojrzała. Jedne ze smaczniejszych, jakie tu mam. A najwięcej jest takich podłużnych, dobrych do suszenia, o małej zawartości mokrej masy. Dużo jest suchej masy. Czeremcha już marszczy owoce. Jest. Przynajmniej niektóre sztuki chylą się już ku końcowi sezonu, osypują się, powstają takie słodkie rodzyneczki. Do spożycia jednak są, do świeżego spożycia i nawet do przetwórstwa lepsze te w pełni napompowane. Podchodzimy do stawu. W stawie rekordowo mało wody w tym sezonie. Tam kamień mierniczy w całości odsłonięty. A teraz podczas przyjazdu 1,5-2 metry sześcienne zostały wypompowane do podlewania różnych nasadzeń. Stąd też dodatkowy ubytek wody. Ma to ten plus, że planuję wykopać drugi staw i niski poziom wód gruntowych pozwoli łatwiej, sprawniej pracować koparce.
I tu jeszcze żywotnikowiec japoński. Roślina do pełnego cienia. Aby miała wilgoć, jest tutaj podlewana. Ładnie przyrasta już. W tym miejscu sobie daje radę. Aralia. Ta już nie ma świeżego przyrostu. Tu jest kolejna aralia, ta sama co w jadalnym ogrodzie leśnym. Też ma jeszcze ochotę rosnąć wzwyż. Jodła zakończyła wzrost. Tu jest jakaś mini jodełka. To ona ostatnio zaczęła rosnąć. Trochę tutaj jej poprawiłem warunki. I żywotnik olbrzymi. Możliwe, że wytwarza pęd wierzchołkowy, przewodnik i że będzie już dalej rósł w górę w kolejnych sezonach. Tak mi tam jedna gałązka chyląca się ku górze wygląda. Gdzieś w tym miejscu, w tym ciemnozielonym obniżeniu, gdzie ochoczo rośnie pokrzywa, będę kopał mini staw do sprawdzania, jak się zachowuje woda nie zasłonięta laskiem, tak jak ten zastany mini stawek. Zobaczymy, jak to będzie pracować, współpracować, jak te dwa stawy będą ze sobą. Tu jest ściągnięty pokos z części tej zielonej, na której najlepiej odrasta. Wygrodzenie. W wygrodzeniu miałem dużo pomocy podczas tego wyjazdu. To przede wszystkim są trzy podniesione grządki, idealnie na czysto wyplewione. Mam nadzieję, że jest ostatni raz w tym sezonie. O, tam widać gryzonia, akurat zastałem, który tu występuje. Schował się do norki. Z gryzoniami jest taki problem, że jest pełno nor. Podnoszą ziemię, suszą korzenie. Nie tyle je niszczą, zgryzają, bo tu pewnie mają smaczniejsze rzeczy jak korzeń wiesiołka, ale zbyt napowietrzają glebę i jest to problem w tak suchym otoczeniu.
Część roślin doczekała się też porządnej ściółki. Tam pod spodem jest oplewione pokrzywa dla mikro, makroelementów i na wierzch jakieś zeschnięte trawy dla powstrzymania parowania. Wszystko tutaj powinno być wyściółkowane. Będę do tego dążył w dalszej kolejności. W podniesionych grządkach z ciekawostek pierwsza roślina iglasta skiełkowała. Jest to albo metasekwoja chińska, albo mamutowiec olbrzymi. Takie dwie iglaste siałem. Winorośl, figowce, kasztany jadalne, ok. Tutaj był wysiew. To na razie chwast jest, ale widać też inne sadzonki do oplewienia za kolejnym przyjazdem. Ukorzeniane, szlachetne odmiany rokitnika też mają ok. Tu zostało trochę przerzedzone, zrobione miejsce. Trzy jamy dają radę i to jest ashwagandha. Też ładnie tutaj rośnie. Wspomagana jedynie podlewaniem. Malino truskawka też ładnie się prezentuje. Dereń już chyba zastopował wzrost. Szałwia przesadzona. Ładnie rośnie w tym i w jeszcze jednym miejscu. Najbliższe deszcze za 2 tygodnie. Jeszcze mam nadzieję, że będzie okazja podlać to w międzyczasie. Też podlewanie też powoduje, że rośliny nie drewnieją tak chętnie. Więc mam dylemat, kiedy przestać podlewać, żeby to było z jak najlepszym skutkiem. Agrowłóknina do przykrycia, żeby to nie wysychało za szybko. I tyle w wygrodzeniu.
Spróbuję się ustawić na linii, gdzie ma być środek stawu. Staw w orientacji północ-południe, podłużny. Zobaczymy jeszcze. Nie mam jakiegoś konkretnego planu. Z koparkowym będzie do dogadania, jak to najsprawniej wykopać. Będzie ewentualnie kiedyś modyfikowany. Jest to tam pierwszy tutaj eksperyment w otwartym terenie, jak ta woda będzie pracować. To jeszcze przeteleportujemy się do orzechów włoskich. Orzech włoski, ten ma się najgorzej. Najwięcej korzeni stracił przy przesadzaniu. Już zasychają liście. Coś jest mu tu nie tak. Tutaj na nowo ściółkowane okręgi wokół kolejnych. Tu zabrakło ściółki, będzie uzupełniona za następnym razem. Ten wielopniowy ma się ok, ale też chyba jakaś choroba wchodzi na liście, bo już na wszystkich znać. Aczkolwiek taka pora roku, że już można uznać to za akceptowalne. Ten się ładnie prezentuje. I ostatnia sztuka, chyba najzdrowsze liście, też całkiem ich sporo, z nową ściółką. Będą szykować się do zimowania. Na zakończenie rzut oka na wykoszoną łąkę. Pomimo suszy troszkę się zieleni tu na pierwszym planie. Oczywiście przymiotno kanadyjskie. W dalszych częściach trawa, pokrzywa, bylice odbijają, więc nie jest tak źle. Gdzieś tam znajdują resztki wilgoci. Rankami jest rosa. Fajnie, żeby to się zazieleniło. Jeszcze się zrobiła kilkunastocentymetrowa warstwa przed nastaniem mrozów. To by było na tyle. Dzięki. Cześć.